Dlaczego knockdown jest dla niektórych bokserów końcem, a dla innych początkiem? Dlaczego są chwile, w których jeden cios pozornie niszczy wszystko, a jednak uwalnia coś większego? Co dzieje się w tych kilku sekundach, gdy wojownik leży na ziemi, ring staje się cichy, a sędzia zaczyna liczyć? Boks to nie tylko siła czy technika, to kwestia woli. I właśnie tutaj zaczynają się historie tych, którzy upadli, aby wstać silniejsi. Top 1. Ryan Garcia kontra Luke Campbell. W 2021 roku Ryan Garcia znajdował się u szczytu swojej dotychczasowej kariery zawodowej. Młody, wybuchowy, niepokonany i posiadający tytuł WBC Silver w wadze lekkiej, był dla wielu uważany za przyszłą twarz boksu. Jego przeciwnik Luke Campbell był doświadczony, zdobył złoty medal olimpijski, ale w oczach wielu był tylko kolejnym nazwiskiem na drodze Garcii na szczyt. To właśnie to niedocenienie sprawiło, że walka była niebezpieczna. Campbell rozpoczął skoncentrowany i taktycznie zdyscyplinowany. Poruszał się spokojnie, celowo szukał swoich momentów i czekał na lukę. Ta pojawiła się wcześniej niż oczekiwano. Precyzyjny lewy cios mocno trafił Garcie. Sprawił, że jego głowa odskoczyła na bok i posłał go na deski. Po raz pierwszy w swojej karierze Ryan Garcia leżał na macie. Arena zamilkła. Przez krótką chwilę wydawało się, że wszystko, co wokół niego zbudowano, runie. Czy to był koniec jego niepokonanego mitu? Czy presja stała się zbyt duża? Garcia wstał, widocznie oszołomiony, ale wewnętrznie skoncentrowany. Wiedział, że nie może przegrać tej walki. Runda po rundzie wracał do gry, dostosowywał strategię, poruszał się bardziej kontrolowanie i zmuszał Campbella do większego ryzyka. Napięcie rosło z każdą minutą. W siódmej rundzie nadszedł decydujący moment. Idealnie umieszczony cios w korpus trafił Campbella, pozbawiając go sił i przedwcześnie kończąc walkę. Ryan Garcia nie tylko wygrał, udowodnił, że knockdown go nie złamie. To zwycięstwo pokazało, kim naprawdę jest. Wojownikiem, który może upaść, a mimo to wstaje. Top 2. Tyson Fury kontra Steve Cunningham. W 2013 roku Tyson Fury stanął przed jedną z najważniejszych walk w swojej wczesnej karierze. Była to jego 21. walka zawodowa. Eliminator o pozycję w wyścigu o tytuł IBF w wadze ciężkiej. Miejscem wydarzenia był legendarny Madison Square Garden, scena, która buduje lub niszczy kariery. Jego przeciwnik Steve Cunningham był doświadczony, taktycznie sprytny i znany z demaskowania wielkich rywali. Walka rozpoczęła się zaskakująco wyrównanie. Cunningham szybko się poruszał, wykorzystywał kąty i ciągle naciskał na Fury'ego. Wtedy nadszedł moment, który wszystko zmienił. Czysty cios trafił Fury'ego, a ponad dwumetrowy Brytyjczyk ciężko upadł na ziemię, na plecy, widocznie oszołomiony. Sala wstrzymała oddech.
Ciężki zawodnik tej wielkości na deskach, w jednej z najważniejszych walk w swoim życiu. Czy to było za dużo? Czy ta scena była dla niego zbyt wielka? Fury wstał, ale knockdown pozostawił ślady. Nie tylko fizyczne, ale i mentalne. Musiał teraz walczyć przeciwko sprytnemu przeciwnikowi, a jednocześnie przeciwko własnemu ciału, które przed chwilą leżało bezwładnie na ziemi. Krok po kroku Fury zaczął odbudowywać walkę. Używał jabu, utrzymywał dystans i zmuszał Cunninghama do większego ryzyka. W siódmej rundzie nastąpił zwrot. Fury trafił decydująco, kontynuował atak i przedwcześnie zakończył walkę. To zwycięstwo było czymś więcej niż nokaut. Było dowodem na to, że Tyson Fury może upaść, a mimo to wraca. Cecha, która później miała kształtować całą jego karierę. Top 3. Manny Pacquiao kontra Serikzhan Jeszmagambetow. W 2003 roku Manny Pacquiao znajdował się jeszcze na początku swojej drogi w Stanach Zjednoczonych. Był tam od niedawna, próbując wyrobić sobie nazwisko i wymusić kolejny krok w swojej karierze. Jego ostatnie zwycięstwa były imponujące, szybkie nokauty, które przyciągały uwagę. Jednak w tej walce chodziło o coś więcej. Chodziło o tytuł IBF w wadze superkoguciej i o udowodnienie, że jest czymś więcej niż tylko wybuchowym pretendentem. Jego przeciwnik, Serikzhan Jeszmagambetow, nie był uważany za duże zagrożenie. Właśnie to założenie miało okazać się mylące. Wcześniej w walce czysty cios trafił Pacquiao, który posłał go na deski. Chwila szoku. Manny Pacquiao leżał na macie w walce, którą wielu już uznało za formalność. Tylko jeden człowiek przed nim zdołał go wcześniej powalić. Czy to był znak, że nie dorósł jeszcze do tego poziomu? Pacquiao wstał. Nie wściekły, nie pospieszny, lecz skoncentrowany. Wiedział, że tej walki nie wolno mu przegrać w jego nowej ojczyźnie. Z rundy na rundę zwiększał tempo, wywierał na przeciwniku stałą presję i pokazał nieposkromioną wolę, która później miała stać się jego znakiem firmowym. Droga powrotna była trudna, ale kontrolowana. W piątej rundzie nastąpiła decyzja. Pacquiao trafił precyzyjnie, zmusił przeciwnika do defensywy i zakończył walkę przez nokaut. Nie tylko obronił tytuł, ale udowodnił, że nawet po knockdownie wraca silniejszy. To zwycięstwo umocniło jego reputację i stanowiło kolejny krok na drodze do legendy. Top 4. Jason Jackson kontra Cornelio Whitlock. W 2015 roku Jason Jackson i Cornelio Whitlock spotkali się w walce, która dla obu uchodziła za najważniejszą w ich dotychczasowej karierze. Był to rodzaj pojedynku, w którym decyduje się, kto zrobi kolejny krok w górę, a kto zostanie w miejscu.
Napięcie było wysokie, ponieważ obaj wiedzieli, że drugiej szansy nie będzie. Walka rozpoczęła się intensywnie. Whitlock wcześnie pokazał swoją siłę ciosu i naciskał na Jacksona. Już w drugiej rundzie doszło do momentu szoku. Czyste trafienie trafiło Jacksona, który stracił równowagę i upadł na deski. Sędzia zaczął liczyć, a na krótką chwilę wydawało się, że wszystko zakończy się, zanim się na dobre zaczęło. Czy Jackson nie dorównywał temu poziomowi? Czy znaczenie walki go przerosło? Jackson wstał, widocznie oszołomiony, ale wewnętrznie zdeterminowany. Wiedział, że musi teraz wszystko zmienić. Zamiast reagować histerycznie, zwolnił walkę, zmniejszył tempo i próbował rozłożyć siły. Runda po rundzie wracał do gry, absorbował ciosy i cierpliwie czekał na odpowiedni moment. W trzeciej rundzie nastąpił zwrot. Jackson podjął pełne ryzyko, zwiększył presję i trafił Whitlocka serią mocnych ciosów. Whitlock nie był w stanie wytrzymać naporu i upadł na deski. Walka została zakończona. Jason Jackson nie tylko otrząsnął się z knockdownu, ale spektakularnie odwrócił losy walki. To zwycięstwo było czymś więcej niż kolejnym wpisem w statystykach. Oznaczało koniec kariery Whitlocka i pokazało, że Jackson posiada zdolność powrotu po ciosie i wytrzymania pod największą presją. Top 5. Arturo Gatti kontra Wilson Rodriguez. W ringu 1996 roku. Arturo Gatti był już uważany za jednego z najbardziej ekscytujących zawodników swojego pokolenia. Był panującym mistrzem świata IBF w wadze superpiórkowej i zasłynął swoim agresywnym stylem. 23 marca 1996 roku czekała go pierwsza obrona tytułu. Jego przeciwnikiem był Dominikańczyk Wilson Rodriguez, bokser z reputacją nigdy nie cofającego się w ringu. To, co nastąpiło, miało stać się jedną z najbardziej pamiętnych nocy w karierze Gattiego. Walka rozpoczęła się intensywnie i brutalnie. Obaj bokserzy wymieniali mocne ciosy, lecz ku zaskoczeniu to Rodriguez wcześnie przejął kontrolę. Precyzyjnymi trafieniami wywierał presję na mistrza. Na pewien czas prawie zamknął mu oczy i w końcu posłał Gattiego na deski. Mistrz świata siedział na macie, naznaczony ciosami. Jednak poddanie się nie wchodziło w grę. Przed nim stała nie tylko walka, ale także utrata tytułu i wiarygodności. Gatti wstał, oszołomiony, prawie ślepy, ale napędzany czystą wolą. Zacisnął zęby i walczył dalej, choć każdy cios sprawiał ból. Później sam zdołał powalić Rodrigueza, ale walka pozostała otwarta i bezlitosna. Z każdą rundą stawało się coraz jaśniejsze, że Gatti w pełni się zregenerował. W szóstej rundzie nastąpił wybuchowy punkt zwrotny. Obaj nieustannie wymieniali mocne ciosy, lecz Gatti zwyciężył. Trafił decydująco i zakończył walkę przez nokaut. Hala eksplodowała. Ta noc została nominowana do tytułu Walki Roku i zapisała się w historii. Arturo Gatti upadł, ale znowu wstał. To zwycięstwo uczyniło go nieśmiertelnym i umocniło jego reputację jako jednego z największych wojowników o sercu, odwadze i niezłomnym duchu walki.
Te historie jasno pokazują jedno. Knockdown niczego nie przesądza. W boksie, podobnie jak w życiu, nie chodzi o to, jak mocno upadasz, ale o to, czy masz odwagę, aby ponownie wstać. Każdy z tych zawodników leżał na deskach, liczony, poddawany w wątpliwość, a jednak odpowiedzieli. Jeśli te historie cię zainspirowały, nie zapomnij dać filmowi łapki w górę i zasubskrybować kanału. Bo tutaj opowiadamy dokładnie te historie, które pokazują, dlaczego poddanie się nigdy nie jest opcją.